Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda inwerter, czyli element, który zasila świetlówkę, podświetlenie matrycy, w tym wypadku matrycy ze świetlówką, czyli nie LEDowej. Tak wygląda świetlówka, która jest tutaj w krawędzi dolnej tej matrycy. O, przykładowo zobaczcie sobie oznaczenie. I inwerter jest podłączony w samym dole tutaj za tym plastikowym elementem, podłączony do wtyczki, a z drugiej strony wtyczka jest podłączona właśnie do świetlówki w ten sposób. I taki element może powodować, że nasza matryca nie ma podświetlenia. Ale czasami i bardzo często też zdarza się, że ten element jest sprawny, a efektem braku podświetlenia w naszym laptopie, na przykład tutaj Toshiba Satellite, jest po prostu problem taki, że w matrycy świetlówka już po prostu nie działa. I albo ją można wymienić, albo wymienić całą matrycę. Tak wygląda od środka taki inwerter, czyli ogólnie płytka drukowana. Tutaj wtyczki z dwóch stron, tutaj wejściowa wtyczka i tutaj zasilanie już do podświetlenia. Ok. I wtedy taka świetlóweczka nam świeci i podświetla, tutaj ona jest w środku wsadzona i podświetla całą matrycę. Tak więc inwerter to jest element, który czasami ulega uszkodzeniu, ale według mnie częściej świetlówki w laptopach padają. No i z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli będą jakieś pytania, oczywiście zachęcam do zadawania pytań. Inwerter znajduje się w dolnej części tutaj. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam.